Zobaczcie, moi drodzy, jak to pada. Zobaczcie, ja chciałem iść do babci, oczywiście mówię, idę, oczywiście, a tymczasem zobaczcie, pada deszcz, nie? Na chwilę przestało, na chwilę przestało. Deszcz ma to do siebie, moi drodzy, dzisiaj, że on przestaje i pada, co chwilę tam przestaje i pada, przestaje i pada. Zresztą sami widzicie tutaj kropelki na moim oknie, oczywiście, tak, bo wy macie posta z rana, więc wiecie, z deszczem macie. W filmiku jeszcze nie było z deszczem, filmiku deszczowego jeszcze nie było, tak, do tej pory nigdy. Kiedyś był na moim starym kanale, ale to było kiedyś, a teraz to jest na Instagramie, tak, a jeszcze, a były widokowe, do tej pory były takie widokowe, ale ja nie robię z widoku, tak, nie robię z widoku, bo widok jest oczywiście ładny, ale znając życie, pewnie za chwilę znowu będzie padać, więc nic straconego. Bo oczywiście, zobaczcie, bo teraz nie pada, oczywiście, ale przed chwilą, powiem wam, lało jak z cebra, więc naprawdę to jest masakra jakaś. Bo ja ogólnie chcę iść do babci na kawę, oczywiście, i na serial, wiecie jaki. Ale czy pójdę w tym deszczu, nie wiem, bo ja się boję, bo teraz nie pada, ale to nie znaczy, że za chwilę nie będzie, więc wiecie, mam taką małą traumę, nie? Deszczową, że tak powiem. Bo widzicie, widok jest ładny, oczywiście, tak, tak, widok jest piękny, oczywiście, jak na razie. Tutaj ładny, tam byle jaki. Ale no padać będzie tutaj padać jeszcze, bo widzicie, kropelki tu są, ale na razie nie pada, bo wy tu nie widzicie teraz, bo to nie pada, ale jak znam życie, pewnie będzie padać, nie? No właśnie. No dobrze. To w tym filmiku to wszystko, tak, bo ja chciałem tylko pokazać ten deszcz, no ale oczywiście on przestał, nie? No właśnie.